Dzień dobry, dobry wieczór. U mnie już jest wieczór. Postanowiłem, że będę robił te czytania dzienne na wieczór, żebyście mieli wgląd na to, jaka energia będzie na dzień kolejny. Mam nadzieję, że to będzie dla Was pomocne i taka forma będzie nieco lepsza. Dajcie mi znać w komentarzu, jak te czytania z Wami rezonują, czy ta energia mniej więcej się w jakiś sposób odzwierciedla w Waszym codziennym życiu i czy... O, tutaj nam się już coś chce pokazać. No pięknie. <laughs> Będę pamiętał, może wyjdzie w czytaniu. <laughs> I dajcie znać ogólnie, jak to z Wami rezonuje. Będzie mi, będzie mi bardzo miło. O, karty. Chciałem dzisiaj zrobić tą inną talię i widzę, że naprawdę chcą coś nam bardzo ciekawego powiedzieć, bo się aż wyrywają do, do mówienia <laughs> lub żeby je czytać. Ogólnie bardzo lubię tą, tą talię. Ona już jest troszkę zniszczona, troszkę wysłużona, bo ja pracowałem trochę na niej. Ogólnie kartami zajmuję się wiele lat, dwadzieścia lat prawie. Natomiast teraz postanowiłem troszkę bardziej otworzyć się na to, żeby też innym użyczyć tych, tej wiedzy płynącej przeze mnie, przez moje doświadczenie. Pamiętaj, że każda osoba, która stawia karty, stawia, która czyta karty, jest podłączona do swojej własnej wiedzy, do, do tego, co się nagromadziło w tobie jako pewnego rodzaju psychologia. Ja studiowałem również psychologię, to, to, to tak na marginesie, więc staram się wykorzystywać wiedzę zarówno taką y, naukową i tą nową wiedzę, która często jest y, wyśmiewana, natomiast ja mam bardzo duży szacunek do kart. Karty bardzo mi pomogły w takiej auto, automotywacji, w automedytacji, automedytacja, no dobra, niech będzie, <laughs> w samorozwoju, żeby, żeby nauczyć się trochę innego patrzenia na, na rzeczywistość. Dały mi dużo do myślenia poprzez to, że nauczyłem się robić sobie jakieś tam rozkłady, więc teraz bardzo się cieszę, że wy dołączacie już pomału do, do tych czytań. I oczywiście zachęcam do subskrybowania kanału, zachęcam do lajkowania, czyli dawania serduszek, bo ja to daję z serca tą wiedzę Tobie, więc miło mi będzie, jeśli Ty podzielisz się również kawałeczkiem swojej energii w moim kierunku. To będzie bardzo miłe i przełożymy jeszcze, bo tym, ta, tą talią dawno nie robiłem. I dobrze, zróbmy sobie ten e, mały rozkład na to, co y, powinniśmy odstawić do przeszłości, na to, co jest w tu i teraz, na, na czym się skupić w tu i teraz.
I co może być potencjalnym wynikiem, jeśli, jeśli podejmiemy jakieś działania jutrzejszego dnia? Dodam tylko, że jutro jest sobota, więc to jest szczególny dzień. Weekendy są ogólnie szczególnymi dniami. Każdy jeden dzień przynosi, nowy, przynosi inny rodzaj energii, inny rodzaj wibracji. Tak samo jak każdy miesiąc przynosi taki inny rodzaj wibracji, to możesz sobie porównać. Ale dobrze. Myślę, że Merkury jest dzisiaj dosyć mocno ciekawie musi być obsadzony, bo czuję też po, po moim słowotoku, że, <laughs> że jest sprzyjająca energia. Co powinniśmy odstawić do przeszłości? A to ciekawe. <laughs> Odstawić do przeszłości asa kielichów to, to taka trochę zaskakująca energia, bo to jest tak jakby od, próbować odstawić Okej, próbować odstawić zbyt dużą obfitość. Jutro może być taka duża obfitość czegoś, a więc może być bardzo silny strumień energii jutro. No, to by, to by pasowało yy, z Merkurym, który może nam przynieść pewną wiedzę. Pamiętaj, że Merkury to jest taki wysłannik yy, jak Prometeusz. Jest bardzo, najbliżej Słońca, a więc daje nam wiedzę, jak Hermes, jest takim posłańcem bogów, więc jutrzejsza energia może być dosyć mocną energią. Jutro mamy osiemnastego, osiemnastego listopada, czyli energia aura dnia to jest dziewiątka, a więc może być czas pewnych zakończeń. To, to może skumulować pewien rodzaj energii, a więc to, co powinniśmy zrobić, to skupić się na wycofaniu czy zdystansowaniu, na takim troszkę wyciszeniu się, uspokojeniu emocji, uspokojeniu natłoku myśli, bo, bo widzisz, emocje przynoszą również myśli. Jeżeli nie wiesz, co się z tobą dzieje, bo jesteś podekscytowany czy, czy w ferworze myślenia, to to wywołuje również całą lawinę emocji. I karty zwracają uwagę na to. Uważaj, jutro może być bardzo emocjonujący dzień. Weź poprawkę na to, żeby przypadkiem nie działać pochopnie, bo to się też odnosi do porywów serca. As kielichów to jest naprawdę to takie wylewanie się, aż zobacz, to się ta, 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 te emocje, ta energia może się przelewać wręcz. Dlatego karty mówią, weź krok do tyłu, zdystansuj się, może nie zaczynaj jutro czegoś nowego, bo to może się skończyć niepowodzeniem. W tu i teraz odwrócona siódemka, siódemka monet.
Widzisz, może poprzez to, że mamy, będziemy mieć tak dużo energii, siódemka monet y, ogólnie mówi o y, popatrzeniu na swoją dotychczasową pracę. Ten człowiek, i to jest fajne, bo to jest akurat Stonehenge, Stonehenge, y, który odnosi się do czakramu serca, y, ziemskiego czakramu serca. Y, I on przygląda się temu, co on zrobił do tej pory. Patrzcie, kręgi w zbożu, czyli z naszych filozofii wynika, że kręgi w zbożu to jest jakaś wyższa cywilizacja, która nam zostawia pewne informacje. Więc to, jaką pracę wykonujemy intelektualną również, jaką pracę wykonujemy, jeżeli w ogóle wykonujesz pracę w życiu, to wykorzystujesz swoją energię, swój potencjał do tego, a więc pewnego rodzaju wyższą energetykę. I teraz w pozycji odwróconej ona mówi, że możemy mieć zaburzone, zaburzoną ocenę tego, co robimy, zrobiliśmy do tej pory, że możemy nie do końca widzieć, czy mamy coś zmienić, czy, czy powinniśmy coś usprawnić, jak do tego podejść. To jest zaburzony obraz sytuacji przez to, że może być natłok emocji. Natomiast, i to jest karta rada, weź pod uwagę to, że możesz mieć jutro zaburzony obraz rzeczywistości, oceny sytuacji, jaka jest. I do czego nas to, do czego nas to zachęca? Widzisz, postanow- to jest to jest bardzo ciekawe. Ja sam, ja się zawsze będę fascynował kartami, w jaki sposób ja też rozumiem tą interpretację kart. Trójka monet mówi o przekazywaniu wiedzy. Tutaj na tej karcie jest bardzo fajnie pokazane i jeśli chodzi o to, w jaki sposób my nowocześnie przekazujemy wiedzę poprzez internet, poprzez social media. I to, że ta karta jest odwrócona, więc jutro może być również problem, mogą być problemy jakieś komunikacyjne lub jutro nie należałoby nic publikować, dlatego postanowiłem dzisiaj, zobacz jak, jaka intuicja, żeby nagrać ten film, ten, tą radę dnia na jutro, dzisiaj wieczorem. Ponieważ być może jutro y, obudzę się rano i, i powiem, ale ja nie czuję czytania kart, bo tak też się może zdarzyć. Ja nie chcę mówić takich dyrdymałów, żeby mm, wymyślać, jeśli nie czuję tego feelingu, tego flow, ponieważ uważam, że to z obfitości serca powinny mówić usta. Jeżeli patrzę na te karty i wiem, o czym one do mnie mówią, te obrazki, to znaczy, że nie mam wyrzutów sumienia, że robi taki rozkład. Natomiast jeżeli moje na przykład samopoczucie, mo- może mnie coś boleć, wiesz jak to jest. Czasami budzisz się rano i mówisz, o co kaman, dlaczego tak się czuję? Ja też jestem człowiekiem, ja też y, robiąc te karty biorę to do siebie, bo pamiętaj, że ja te karty robię na podobną wibrację ludzi i częstotliwość, którzy szukają pewnych rozwiązań, którzy szukają inspiracji, wsparcia. Ja też takiego wsparcia szukam, nie mówię, że nie. Wiem, że dołączają osoby, które mają podobną wibrację i podobne oczekiwania, dlatego fajnie jest nawzajem się motywować i dlatego robię, dlatego robię te rozkłady. Dlatego weź pod uwagę, że jutro może być dzień, który da nam dużo emocji. Powinniśmy wziąć pod uwagę, żeby nie angażować się być może w jakieś przedsięwzięcia, które są związane z internetem, z przekazywaniem wiedzy, z komunikacją, z pra- lub z pracą, żeby, żeby nie pracować, a być może się zdystansować i się pobawić trochę. Siódem, siódemki, siódemka ogólnie jest ciekawą liczbą. Też weź, weźmy pod uwagę to. siedem, dziesięć, jedenaście. No jedenastka to jest bardzo dobry przepływ energii, jest to spirytualna, magiczna liczba, więc y, sobota jako dzień jest również magicznym dniem. Pamiętaj, że Żydzi obchodzili szabat, a więc oni obchodzili sobotę, a nie niedzielę jako dzień siódmy. Y, dzień, który należało święcić, więc może jutro faktycznie nie powinniśmy pracować i zrobić sobie przerwę. To tyle, moi drodzy, z tego rozkładu. Mam nadzieję, że ta rada będzie dla Was przydatna, będzie dla nas przydatna, tak powinienem powiedzieć. <laughs> I cóż, ja zobaczę, jak ta energia będzie płynęła jutro wieczorem, żeby nagrać Wam na niedzielę materiał. A Wy dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tych czytaniach, które są do tej pory, czy rezonują z Wami. I bardzo mi będzie miło, jeśli będziecie subskrybować mój kanał i będziecie również wysyłać do mnie serduszka, które tam są w tym prawym rogu, jako podziękowanie za te czytania. Będzie mi bardzo miło i będę czuł się usatysfakcjonowany dzięki temu. Tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym czytaniu.